Ten Bambik powrócił!
Ta, też myślałem, że zniknął na amen.
Minęło siedem sezonów!
Nadal jesteś wkurwiony, że kiedyś ci zabrał fałdolce?
Eee, oczywiście? On nie ma pojęcia, jaki teraz jestem pro.
Kilisiu! No to jest pewne.
Chyba muszę mu teraz pokazać, kto tu ma rangę Unreal.
<laughs>
Siema, ziut. Szkoda, że nie złamał ci się twój fiut. Obczaj mój nowy gaming setup. Tak cię rozkurwię, że będziesz miał dość one v one. Chodź!
Znaleziono Rudego. Start meczu za trzy, dwa.
Witaj w Poznaniu.
W ostatniej chwili w Poznaniu pojawił się Rudy, jego umysł znany ze skamowania dzieci w Voxnet ich fałdolców. Czy on ma małego, czy ma starego, wszystko wiadomo, bo gra w Lola. A więc ten debil Rudzielec wrócił. Czy LOL mu się nie znudził? I kiedy w końcu dotknie trawy? Jakim cudem mam dobre wieści? Jest leszczem bez ryzy, choć chciałem go tamten to na kurwia Valoranta. Rudy się oszukuje, on ma życie, blefuje. Ja w cztery K, on tylko audio. Przestań typie grać w tę grę, może zdobędziesz dziewczynę. Przynajmniej tak by było, gdybyś nie był kurwa rudzielcem. Kiedy on na bicie srał, ja żem ranki wciąż bijał. Teraz jego konto zbanowane jest. Serwer lepszy bez niego. Gdzie on był, a chuj mnie to!
Rudy Gamer wraca, bo on bana dostał. Wiem, nie działo nie się, odkąd prosaczyli mnie, nie było tak długo na serwie. Yippee!
A weź zamknij się.
Zamiast streamera zatrudnię dzisiaj Rudego Gamera.
Na.
Czy Vox jest prosem, czy kidosem? Bawi się w Boga mył, czy coś się pykło?
Zamilcz dziwko.
Każdego dnia maniacze w Ligę Legend.
Ten Rudy kłamie, on ma I Q mniej niż jeden.
Czy Vox naprawdę umie grać, czy po prostu ze strachu srać? Tak czy owak i tak głosuje na PiS.
Morda!
I czas już chyba powiedzieć, że T V N ma altcon pięć i na każdym z nich ma cheatów cały stos.
Chwila! Ty kurwa, się! Pokażę ci cierpienie.
O, o, ktoś ma tu lagi, co nie?
Zniszczę cię!
Komuś chyba wyjebało internet. No i S. Wygrałem znowu, ale siebie pies. T V N. Powiem ci, nawet cheatami gówno umiesz grać, ale będziesz srać.
Kurwa!